Dzień dobry, w dzisiejszym odcinku otwieramy skrzynki. Na początek otwierzmy mega. No, do Tarki, do Piper, do Mortisa, do Dynamike'a, do Jessie. I co będzie? Na odcinku. O, wow. No to już będzie ten dobry odcinek. Otwieramy teraz kilka tych, no, dużych skrzyneczek. Mam nadzieję, że chociaż będzie coś do kiełka. No to jak na razie chyba już nic więcej nie zdobędziemy. O, było do kiełka, także fajnie. No to mamy kasę, mamy do Jessie, mamy do Jackie i do ośmiobitowca. No dobra, no to teraz otwieramy przedostatnią skrzyneczkę. Raczej nic chyba dobrego już nie będzie. No, a ja bym tak chciał do kiełka. No, ostatnia. No i mamy kasę do B, do Jessie i do Pam. Także no, zdobyłem dzisiaj takiego oto kiełka. No i no. Co on robi? Wypróbujmy go. Zobaczymy, czy jest on dobry. Zawsze o nim marzyłem. No, jest dobry. Raczej mi nie zastąpi Barleya, ale może być jego dwójką. Albo rzadszym Barleyem. Ciekawy. No to jest w całej swojej okazałości. No to koniec. Pa!